Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kedar zero trzy, a to już piąty odcinek z naszej serii Harry Potter i Zakon Feniksa. Yy, tutaj mamy, skończyliśmy w pokoju życzeń, tak? No i teraz mamy znaleźć yy, resztę grup, yy, grupy. No to sobie otworzymy mapę Huncwotów. No i yy, tutaj. No i tutaj są zadania. No i dobra. Mm, <laughs> Kogo by tu pierwsze? Pierwsze to sobie chyba weźmiemy Colin Creevey, nie, Colin Creevey, nie wiem, sobie go weźmiemy. No i no bo ch- chcę po prostu go widzieć, jak on wygląda w, w tej grze. Aha, tutaj. I przepraszam, że takie właśnie y, niskiej jakości na YouTubie w tych moich filmach jest. Tylko trzysta dwa o dwadzieścia p. Ale to już więcej tak nie będzie, no bo tylko w Camtasia Studio osiem jak przetworzyłem, to po prostu y, tam coś źle kliknąłem, tam chyba ileś tych, no i mi to właśnie tak ten, a teraz będzie już lepiej. Tylko teraz sobie na schody poczekamy. Dobra, już przyszły. Idziemy do Colina Creevey, nie, Colin Creevey. Kurde, nie wiem, jak to się wymawia, no. Colin Cre- Creevey. Dobra, kurde. Poproszę schody. Dziękuję bardzo.
Się tu posprzątać.
No, przydało. Ale ja tu kurzu nie widzę. I? Aha, tutaj. I tutaj. Parter. Dobra, niech będzie parter. No idziemy tutaj. Gdzie on tu jest? Aha, tutaj trzeba iść. I? I tutaj. No i tutaj na pewno. Tak? Oczywiście. O, wreszcie tutaj będę, no bo chciałem w ogółem tu zobaczyć, jak tutaj to zrobili. No, nawet fajnie. Tam coś zawalone jest.
Aksjo!
Co wyrabia Colin?
To jest Colin?
Cześć, Colin. Co robisz?
Chciałem zrobić zdjęcie ślizgonom, jak zaczepiają pierwszaka, jako dowód, ale wrzucili mi aparat na dach.
Nie martw się, Harry go ściągnie.
Naprawdę? Dzięki, Harry, byłoby super! Jest na górze. Jak go zdejmiesz? Ha, na pewno wymyślisz coś super.
Aha. To będę skakał. Będę skakał po Hogwarcie. Chyba mam pomysł. Wyciągaj różdżkę.
Accio!
Nie, akcjo.
Wingardium Leviosa!
O właśnie. No, o poproszę. Tutaj. Spro-
Przykro mi, Harry, jest tam też mnóstwo świetnych zdjęć ciebie.
Co?
A...
Aha, tutaj nie wejdę. I tu jeszcze będzie problem z tym wejściem. Ale... Aha, już wiem, już, o, już wiem, co zrobimy. Sobie to po prostu...
Kto sadzi te rośliny?
Pomożemy.
Incendio! Może pomóc?
A.
Incendio!
No dalej.
To jest proste.
Słuchajcie. No według mnie to nie jest proste. No Jezu, no jak się to wykonuje? Nie no. <laughs> Spalcie! Nie no, że będzie problem, ponieważ ja, głupi gościu, który po prostu nie ogarnia, jak się tutaj robi z tym. Kurde, co takiego... Spal się, proszę. Nie no.
Może pomóc?
No kurde, cały czas o to proszę.
Incendio!
Nie no. Poczekajcie. Lista zaklęć. Poproszę i incendio. Przyciskami tak kurde tym... Dobra, o. No widzicie? No i teraz pół odcinka spędzimy na tym.
Incendio!
Ach.
Będę szarał tą mychą, dopóki to się nie spali do końca. Nie no. Kurde, trzymajcie mnie.
Pomóc ci?
<laughs> Nie, no, nie, nie no, a może by do kogo innego iść?
Incendio!
No jak? Proszę spać się. <laughs> Nie no, nie no, proszę, pro... O.
Incendio!
O kurde. <laughs> No i ja zaraz do was wracam, jak to spalę to gówno. No i wrócę do was. Cześć. No już jestem, po krótkiej przerwie udało mi się to zrobić. No i co no? Będziemy teraz się tam wspinać. Tylko Wingardium. Czekaj, poczekaj, panie. Sobie musimy to dobrze tu ustawić. Jak się nie mylę, no bo ja tu zbytnio nie wiem, jak, jak to się robi. Ale przed, przeczuwam... Dobra, spuścimy to tak. O, jak ładnie.
Jak myślisz?
Chyba musisz się tam wdrapać, stary.
Jakieś ciekawe pomysły?
Na pewno można się tam wdrapać.
O, widzicie? Udało się Harry'emu Potterowi. No chyba wiem, jak, o jak się przesuwa.
Nieźli jesteśmy, co, Harry?
No i teraz będę robił tak, że jak będą te głupie krzewy, to ja po prostu będę ro robił cięcie, dopóki się tego nie nauczę, no bo ponieważ ja nie, nie wytrzymuję.
O, wow!
To Wesley coś.
Nieźle, Harry.
No, znalazłem. Kurde, jak się to Harry nie boi tam się wdrapywać.
Super, Harry!
To jeszcze nie koniec, a jak za chwilę spadnę, to aparatu nie odzyskasz. Nie, no i co? Czy ja coś źle zrobiłem?
Spinaj się, Harry! Ale super! Szkoda, że nie mam swojego aparatu.
Chyba tak. Muszę chyba gdzie indziej iść. Czekaj, tutaj się już nie trzymamy. Tutaj. No i wchodzisz na to.
No serio? Dopiero teraz. Aha, wiem, nie, albo źle. Czyli tutaj, panie, puszczamy. Chyba muszę reparo puścić. Czekajcie, jak się to reparo robiło? Reparo. Aha.
Reparo!
Świetnie!
A widzicie.
Prawie się udało!
Tak to się robi. Gdzie ten aparat? Tam na pewno się już Harry nie... Po prostu nie wczołga, że tak powiem. Ha, i znowu mam reparo użyć? Tak, reparo. No to patrzę. Dobra, tak. Ej, no i co dalej? Aha! Wingardium Leviosa, tak?
Stanę tu, żeby złapać.
To ja ci to spuszczę, okej? Na łeb. Aha, muszę tutaj.
Dobrze, Harry! Spróbuj użyć Wingardium Leviosa, żeby nam go podać!
Łap to. No dziękuję. To ja już zejdę.
Mam! Dzięki! Harry, rządzisz!
Schodź. Dobra, mamy tego Colina już. Colin Creevey. Nie, kurde, dobra, nie będę wypowiadał tego nazwiska, bo jeszcze nie wiem, co tu się stanie. Zejdziemy na dół, pójdziemy po następną os- osobę i będzie gicior.
Uważaj schodząc, Harry!
O, widzicie? Shifta tylko. No szybciej nie możesz. Chyba nie może. No i to już chyba możemy normalnie zejść. No, i tyle.
Wow! Harry! Dzięki! Jesteś super! Chciałbym tak umieć rzucać zaklęcia. Muszę powiedzieć Denisowi. Harry Potter pomógł mi odzyskać aparat. Denis będzie zazdrosny. Harry, mógłbyś mu opowiedzieć, jak zdjąłeś mój aparat?
Może Harry powie Denisowi, jak przyprowadzisz go na G D.
No jasne! Nie opuszczę żadnego spotkania. Harry, będziesz świetnym nauczycielem. Po prostu wiem.
Przyjdź do pokoju życzeń na siódmym piętrze.
Dobrze, przyjdę. Mogę przynieść aparat? E, nie, pewnie nie. Nie chcemy zdjęć tajnego spotkania. Nie przyniosę go. Super, świetnie. Dzięki. Harry, do zobaczenia. Cześć!
Aha, fajnie.
Chyba zjadł za dużo czekoladowych żab, a jego brat jest jeszcze gorszy.
sześć na dwadzieścia osiem. No i kolejne.
No cóż, przynajmniej obaj wierzą Harry'emu. Potrzebujemy jak najwięcej osób po naszej stronie.
Tak. Mm, Cho Chang. Idziemy po Cho Chang. Po Chinkę. Idziemy po Chinkę. Bo tak jakby dziewczynę Harry'ego, no ale, że tak powiem, e, tak wam zdradzę, a jak ktoś oglądał, to ona nie, on nie zostanie.
Jest Susan. Powiedzmy jej o pokoju życzeń.
E,
Co ona robi z Krabem i Goylem?
Myślisz, że jesteś taka wyjątkowa, bo masz ciotkę w ministerstwie?
Podobno z twoją ciotką są same kłopoty.
Ktoś daje jej nauczkę.
Zostawcie mnie!
kurde, tylko ja nie wiem, jak się tu puszcza.
Harry, Hermiono, Ron, hej! Harry, na pomoc!
O, patrz, przyszli ratować tę małą.
No dalej, Potter, co zamierzasz zrobić?
Da, oddać ci w pysk.
Jak przejdziemy?
Trzeba będzie użyć różdżek.
Rzućmy na nich zły urok.
Trzeba ich odciągnąć od Susan, żeby z nią pogadać.
Tutaj mam spadki klatek.
Nie wygrasz!
Drętwota!
Nie przestawaj!
Protego!
Ron!
Drętwota!
Podnoś się, proszę.
Dawaj, Goyle! Protego!
Protego! O nie!
Jaka morda. No patrzcie na to. Wstań, proszę, dzięki. To jak ja nie umiem rzucać. <clears throat>
Drętwota!
Ostrożnie! Drętwota!
Zmykaj w podskokach.
Ja ci dam, kurde, zmykać w podskokach.
Drętwota! Protego! Protego!
Wstawaj, Harry.
Pójdź ze mną.
Poddawaj się.
Uwaga!
Co?
Na pewno możesz opuścić skrzydło szpitalne?
Tak.
Kurde.
Chodźmy, mamy co robić.
No i tak to właśnie. Jezu, co ja zrobiłem? No sorry, po prostu. Nie znam tych zaklęć tak, tak bardzo dobrze. No ale...
Czy to nie Antony? Powiedzmy mu.
Cześć, Harry. Podobno znalazłeś miejsce na spotkania G D.
Co? To miała być tajemnica.
Spokojnie, powiedział mi Ernie, który wie od Neville'a.
No to do zobaczenia.
Jak znaleźć ten pokój życzeń?
Pójdź na siódme piętro, pomyśl, że musisz znaleźć pokój, a drzwi same się pojawią.
Mm, dobrze. Nie wiem, czy Terry i Antony wiedzą. Powiesz im?
O, pozostało zadań do ukończenia tylko dwa, to mało. To mieliśmy iść... Czyli Colin chce się nauczyć Petrificus Totalus. Pułapka w Izbie Pamięci. Aha, to są takie zadania, tak? To jest Susan Bones, ra ratunek przed ślizgonami. Odkrywanie pokoju życzeń, Terry Bott. No to idźmy. Zrobimy jeszcze to i sobie zakończymy nasz odcinek. Chyba on ileś tam minut trwa.
Chcesz zaklęcia i uroki?
No.
Spotkamy się na dziedzińcu przy sali transmutacji. Jak chcesz poćwiczyć zaklęcia, wystarczy pogadać z...
A to on tutaj jest, blisko.
Jest Terry. Powiedzmy mu o spotkaniu. Mam nadzieję, że wkrótce areszt...
Cześć, Harry. Podobno znalazłeś miejsce na spotkania G D.
Czy wszyscy już wiedzą, gdzie się spotykamy?
E, naprawdę zabiłeś bazyliszka mieczem od Dumbledora?
Mieliśmy się uczyć zaklęć.
E, no dobrze. Nie wiem, czy Michael i Antony wiedzą, gdzie jest spotkanie. Lepiej im powiedz. Na razie.
I ile jeszcze?
Stary Potter musi być taki zdenerwowany.
Stary Potter. Harry Potter, Stary Potter. Fajnie, że tak mówisz o nim. Susan Bones. Jakiś Michael Corner. S- Dobra, kogo by tu teraz dać do, do, do. Susan Bones nie. Michael Corner. Do niego. A to co to jest? Ciekawe, czy to jest yy, w, gdzieś się znajduje
Żegnam.
ten yy, jak yy, ma o Malfoy.
Czekaj, zaklęcie rzucimy. A to co to jest? A Akio, tak? Akio.
Aksjo!
Wąż. Ale po co wo- ale po co wąż?
Mam ci tyle rzeczy do pokazania w naszym pokoju. Jak chcesz, możesz przyjść sam.
No to co teraz zrobić? No to sobie tutaj już zakończymy nasz piąty odcinek. Myślę, że wam się spodobał. Oczywiście zostawcie łapeczki w górę, suba lub komentarz.
Idź już.
O, co jeszcze? Cutscenkę sobie. Choć, a nie, dobra, jeszcze tyle. A może jeszcze sobie odwiedzimy przed końcem Hagrida, czy to w ogóle można? Ale nie, chyba tak. <clears throat> Ale to chyba nie będziemy już latać na miotle, nie wiem. No sobie pójdziemy tak na wszelki zobaczyć, czy Hagrid żyje. No i gdzie jesteś, Hagridzie? Tutaj chyba po lewej. O, jest! A kto to jest? Chatka Hagrida, co?
Jest Ernie. Jeszcze mu nie mówiliśmy o spotkaniu G D.
A no to jak tu już jesteśmy, to mu jeszcze nawet powiemy. Ernie! Słuchaj mnie.
Hej, Ernie. Znaleźliśmy miejsce na ćwiczenia G D.
Teraz nie dam rady przyjść. Kończę pracę domową dla Snape'a. A wy już skończyliście?
Którą?
Mamy przynieść składniki na jutrzejsze zajęcia.
Naprawdę jeszcze ich nie masz, Harry?
A niby kiedy miałem je znaleźć? Mam resztę prac domowych, szlaban u Umbridge i uczę was obrony przed czarną magią.
Ty znajdź pięć ciemierników i korzeń mandragory, a ja znajdę dla ciebie resztę składników.
Gdzie niby mam je znaleźć?
Cóż, profesor Sprout hoduje mandragory w cieplarni. Ciemierniki rosną na błoniach wokół zamku. Trzeba po prostu poszukać.
Czy ona wie wszystko?
Dobra, no i... Jezu, dobra, jeszcze taka scenka. No i tutaj zakończymy nasz odcinek.
Znajdziesz te ciemierniki, Harry?
No, one już to mówiłem. No i po prostu się z wami pożegnam. Cześć!